Witajcie, kochane dzieciaki. Jesteśmy bardzo ciekawi tutaj w Przepięknym Królestwie, jakie macie wakacyjne przygody. Ja bym chciała Wam opowiedzieć o jednej wspaniałej przygodzie, bo okazuje się, że nie tylko dzieci mają przygody wakacyjne, nie tylko młodzież, ale także dorośli, na przykład tu, du, du, du. Ja miałam w tym roku bardzo, bardzo ciekawą przygodę z grupą dzieci. Byliśmy nad jeziorem i dzieci wymyśliły taką zabawę. Wchodziliśmy do jeziora, każde dziecko zakładało koło, takie napompowane, różne kolory, piękne, i chłopcy, i dziewczynki. I teraz uwaga, ustawialiśmy się w rzędzie, każdy chwytał za koło z tyłu, ja byłam lokomotywą i codziennie robiliśmy pociąg wodny. Pływaliśmy po całym tym terenie, na którym można było pływać w jeziorze i ta zabawa trwała czasami nawet półtorej godziny. Dla mnie to był piękny odpoczynek. Pełno radości, pełno śmiechu, pełno słońca, pełno chlapania wodą i przyjaźni. Kochane dzieciaki, czekamy na Wasze historie. Bardzo Was proszę, żebyście może wysłali nam zdjęcie z wakacji, albo żebyście napisali w komentarzu, jaką Wy mieliście fajną przygodę, fajną zabawę wakacyjną. A może ktoś nagra filmik i opowie tak jak ja teraz. Dzisiaj będziemy robili piękną pracę, wzorując się na pracach Michasi z Cieszyna, o których już Wam opowiadałam. Pokażemy Wam je jeszcze raz. One są naprawdę piękne, zrobione techniką, e, chyba o technice powie nam więcej ciocia Malwa. Mam nadzieję, że na przykład zrobilibyśmy, hmm, ja ją poproszę, żebyśmy wzorując się na pracy Michasi zrobili może tę pracę, ponieważ tę dostałam ja. Przygotujcie wszystko, co będzie Wam potrzebne. Kartka, yy, patyczki. Ciocia Malwa chyba wszystko nam powie. Na pewno jeszcze farby. Będziemy malowali piękne prace metodą patyczkową. Pamiętajcie o lajkowaniu i pamiętajcie o tym, żeby wysłać nam Wasze przygody wakacyjne. Biegniemy do cioci Malwy.
Witajcie, kochane dzieci. Tutaj mam od cioci Ingi, a tak naprawdę od Michasi wyzwanie.
Tak, piękne wyzwanie.
Jak zrobić taką pracę? Ja tutaj powiem Wam, żeby, że chciałabym zrobić kopię, czyli kopia to jest, jak mam tutaj oryginał, czyli to jest oryginał właśnie autorstwa Michasi, a ja zrobię kopię, czyli tak jak sobie patrzę na ten obraz, to wydaje mi się, że tak, te właśnie dmuchawce, znaczy to nie są dmuchawce, tylko to wydaje mi się, że to są hortensje.
O, hortensje chyba tak.
No właśnie, więc to są hortensje i one chyba były robione patyczkami, więc ja sobie przygotowałam takie patyczki do uszu, co są. Wzięłam też, mi się wydaje, że listki to są robione pędzelkiem, więc też mam jakieś pędzelki, to też chyba pędzelkiem. No więc wydaje mi się, że że, że może się uda nam tą pracę zrobić.
No ja mam nadzieję, tylko jak to zrobić, żeby tyle, ta, tak, tyk, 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 tak trzeba robić? Czy więcej pędzel tych wziąć, tych pałeczek?
Wydaje mi się, że więcej. To zaraz zobaczymy.
A, dobrze.
Zaczniemy.
Spróbujmy.
Um, tak, więc farby, jeżeli macie jakieś plakatowe, akrylowe, e, tak, i pędzelek, woda, więc zaraz zobaczymy, jak to będziemy próbować zrobić kopię takiego obrazu, czyli kartkę. Ja sobie tutaj znajdę kartkę, zobaczę, czy jest szara. O, ja mam akurat mi się otworzyła, jest szara, ale jest tylko jedna. A ty, ty chcesz granatową.
To ja poproszę granatową. Tak?
Dobrze, to będzie, bo najlepiej na takim ciemniejszym tle zrobić, to wtedy...
Bo te hortensje są białe.
Tak, to wtedy, o patrzcie, tutaj musi nam się dobrze to wyrwać. To wtedy nam będzie właśnie łatwiej zrobić. O, idzie. O, proszę bardzo.
Dziękuję.
Już jest kolor granatowy, a ja wezmę sobie szary, żeby był naprawdę kopią taką idealną.
Oj, czy mi wyjdzie? Zobaczymy, zobaczymy, ale na pewno wyjdzie cioci Malwie.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że wyjdzie też i że Michasia też powie, że tak, to jest podobne, to jest kopia. Więc zobaczymy.
Też mam nadzieję.
Mhm. Tak jak sobie myślę, od czego tutaj najłatwiej zacząć, to chyba dobrze zrobić taki, to jest chyba wazon szklany, taki on jest ze szkła, no bo tak jakby przeźroczysty jest, więc, więc ja bym wzięła taki malutki pędzelek, wodę możemy sobie tutaj przybliżyć i białą farbkę, prawda?
Mhm. Pędzelkiem i woda.
Bo tutaj zobaczmy, jest koloru białego, możemy sobie, możemy sobie na zakrętce właśnie wziąć trochę tej białej farby.
Mm. Żeby mi wyszło.
Możesz sobie wziąć też tam, też jest chyba jakieś farbki, tak?
A, tu jest.
Możesz sobie też wziąć, będziesz miała.
Super.
I teraz trzeba próbować. Troszkę wody, troszkę właśnie.
Ty tak rozrabiasz, tak?
Tak, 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 żeby właśnie, patrzcie, już była ten pędzelek i próbujmy, zobaczmy, to jest tak na środku, troszkę tak zobaczmy tą kompozycję.
Troszkę wody, troszkę czegoś. A jak się nazywają te farby, ten rodzaj farb?
Plakatowe, plakatowe.
Plakatowe, okej.
Możesz sobie, jeżeli tam Ci się źle to rozrabia, to możesz sobie tej wziąć trochę na swoją. O właśnie, ta jest gęstsza właśnie i o.
A, to jest gęst. Dobrze.
I tak, żeby w miarę um, właśnie nie było tak bardzo dużo tej farby, bo robimy takie cień, cieńsze kreseczki, więc właśnie tak.
Mhm. Czy mi wyjdzie, czy mi wyjdzie? Zobaczymy, zobaczymy.
Zaczynamy, tak?
Tak!
Dobrze, to ja też widzisz, jak tutaj jak to wygląda, więc ja zacznę najpierw może taki,
Patrzę, tak. Mm.
taki delikatną właśnie tu i, i jedziemy dalej.
Tak. Nikt mi nie uwierzy, że ja chyba znowu pierwszy raz coś robię.
<gasps> Ale że co, pierwszy raz kopiujesz?
No, pierwszy raz kopiuję czyjąś pracę.
A no to super, to jest bardzo duże wyzwanie skopiować, bo to chodzi o to, żeby właśnie, jeżeli mamy jakąś pracę, to właśnie kopiowanie polega na tym, że możemy mieć bardzo podobną albo identyczną, znaczy tak jakby to, co przedstawia.
I patrzymy uważnie na oryginał.
O, na oryginał. Tutaj zobaczmy, jest trochę wody, więc zobaczmy właśnie. Ja tak rysuję. O, bardzo ładnie Ci wychodzi. I tu jest jeszcze dno naszego właśnie wazonu.
Mm.
I tak, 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 bo tutaj jest ten poziom wody i też tutaj są takie, widzę, bliki jakieś.
A, jeszcze dno rzeczywiście takie. Wszystko jest ważne. Bliki?
Bliki światła.
Co to jest blik światła?
No takie odbicie, jak masz szklankę, czasem to się tak odbija, prawda?
A, odbicie.
Więc ja spojrzę sobie tak, tutaj jest taki jeden.
Blik to jest odbicie. Okej.
Mhm. E, tutaj jest jeszcze taki, zobaczmy, taki duży. Tutaj jest właśnie jeszcze taki.
Bliki światła.
Zobaczmy. I to już można troszkę tak więcej właśnie, zobaczcie, tu jeszcze.
Wow.
Tak, żeby zrobić, gdzie to jest jeszcze?
Gdzie te bliki jeszcze są?
Widzisz te bliczki? O, to chyba już mi się wydaje, że w miarę, w miarę może jakoś to wygląda.
Mhm.
Poprawię tu jeszcze. Uff, dobra, to mamy już teraz.
Ale jestem ciekawa, jak wam dzieciaki idzie.
I tu jeszcze zobacz, że musisz zrobić, jak masz ten poziom wody, to on musi się jeszcze tutaj dalej zamykać.
Zamykać.
Takie, tak samo jak masz dno, to tak samo tak.
Cieniutko.
Musisz mieć z drugiej strony jeszcze o.
Okej.
Mhm. O, i teraz jest wiadomo, że w tym miejscu jest woda, prawda?
Okej.
Super.
Pięknie.
Dobrze, no to teraz przechodzimy do robienia hortensji. Czyli bierzemy tak gdzieś, mi się wydaje, że może tyle, nie wiem, tu około trzydziestu tych patyczków.
Taką garstkę patyczków.
Tak, około trzydziestu patyczków.
Mhm.
I ja sobie wzięłam też gumkę, bo zobaczcie, jak sobie zawinę gumką, to o, tak sobie wyrównam.
O,
No to zobaczcie, że super, nie rusza mi się nic i będą mogły się patyczki odbijać.
ale super pomysł.
Tak, mamy. I możemy na przykład tutaj można nałożyć sobie trochę tej farbki.
Ciekawe, czy Michasia też taki pę- pęczek robiła tych.
Ja nie wiem właśnie, jak ona to robiła, ale domyślam się, więc Michasiu, możesz nam później dać znać, jak ty to zrobiłaś i czy nam się udało tu w ogóle odkryć tą technikę twoją. Więc zobaczmy sobie, ja tak trochę zacznę wy... Udaje nam się tu.
Aha.
Daję? Tak, muszą się trochę... O, dobra, jest.
Chyba muszę więcej farby, ale ty rób, a ja patrzę.
Tak, możesz... No i zaczynamy. Od którego kwiatka? Zobaczmy. Tutaj jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. No to może od tego głównego. I zobaczcie, zaczynam robić pierwszy kwiatek. Dobrze, biorę jeszcze dalej.
Aha.
Mhm. Tutaj zrobimy ten drugi.
Ale wspaniała zabawa.
O, jeszcze więcej, jeszcze więcej dajemy tej farby.
Oczywiście nigdy takich kwiatów nie robiłam. Wychodzi mi hortensja!
<laughs> Ale fajnie, tak? Więcej farbki.
Ale wspaniałe hortensje będą.
Dobra.
Może dam w prezencie mój rysunek cioci Nadii. Hurra!
O, jak fajnie.
O!
Ja też muszę komuś dać.
Super pomysł. Tak.
Pomyślę jeszcze.
Tak jak Michasia dała nam i sprawiła nam dużą, ogromną, miastą radość, my sprawimy jeszcze komuś.
Mhm. Tutaj jest jeszcze jedna.
O, tutaj jest. Puk, puk, puk. Kto tam? Hortensja. <laughs> No tak, no bo jak się puka, to ona odpowiada. Tutaj widać. O. Zobaczcie, tutaj już nam prawie hortensja jest w tym.
Ale bukiet będzie wspaniały.
Musisz pamiętać, że ty nie robisz sobie tam, gdzie chcesz, tylko musisz kopiować.
Ja właśnie trochę patrzę.
A.
Trochę za mało, widzicie?
<laughs>
Kopiować trzeba więcej, patrzeć na oryginał.
Patrzeć. W którym miejscu, właśnie, w którym miejscu jest konkretny kwiatek i jakiej on jest wielkości, czy on jest właśnie duży, czy jest mały. I to jest bardzo ważne.
No to mój będzie taki może nie bardzo, ale nie, na pewno będzie bardzo podobny.
Mhm. O, jeszcze więcej sobie tutaj wezmę. Tutaj jest jeszcze taki kwiat. Zobacz.
Malowanie przez płukanie.
Malowanie przez pukanie tu jest.
Ale fajne.
Tutaj jest jeszcze.
Plastyka jest ciekawa, można takie różne techniki stosować.
Mhm. I tu, i tu jest jeszcze ten. Dobrze, jeszcze mi tutaj brakuje chyba.
Mhm. Malowanie przez płukanie, malowanie przez płukanie.
O, teraz się tak dużo fajnie tej farby wzięło. Zobaczcie, ja sobie nakładam tutaj właśnie tej farbki i wkładam te swoje patyczki.
No.
O, jest.
Michasia ma, widzę, tak gęściej tych hortensji.
No właśnie.
Ona ma...
Mhm.
Muszę też zagęścić mój bukiet.
Ja też właśnie tak tutaj zagęszczam. Tu. Dobrze. Tu.
Pięknie będzie.
Tu.
A tutaj tak jest. Ale to jest ciekawe, słuchajcie, dzieciaki, możecie próbować sobie też kopiować różne inne pomysły, prace, bo to jest chyba bardzo rozwijające, prawda?
Tak, bo to trzeba naprawdę spojrzeć, zobaczyć i a tutaj na przykład jeszcze powinno być troszkę czegoś, a tu coś, więc to uczy też obserwacji, cierpliwości. Mhm.
Mhm.
Więc to jest bardzo fajna zabawa.
Jeszcze więcej farbki potrzebuję.
No. Dobrze, no to już tak tutaj mamy te...
Nasze hortensje zaczynają już wyglądać jak bukiet.
Zaczynają wyglądać, tak.
Du, du, du.
A powiem Ci, że moja mama ma hortensje, tylko takie niebieskie, no są takie piękne.
W ogródku, tak?
W ogródku. Mhm. Są piękne.
Hortensje są rzeczywiście piękne.
No dobrze, to tutaj jest tak, ta jest jeszcze trochę taka większa.
Hmm, hmm, hmm.
Dobra. No, mi się wydaje, że tutaj już jest w miarę ok.
Chyba jest ok.
U Ciebie jak tam?
Też.
Też ładnie.
Tylko może jeszcze jedną zagęszczę.
Dobrze.
Tu.
Dobrze.
O! Hmm.
Dobrze, to już tutaj mamy. Dobrze, to ja na razie bym tak zostawiła. Jeszcze później tutaj sobie dorobimy, ale to za chwilę, jak powiem, e, właśnie.
Czyli teraz będziemy listki i łodyżki.
Czyli teraz zrobimy e, listki właśnie. Mhm. I łodyżki, więc tak, ja tu patrzę, zobaczcie, że tu jest jasny zielony i ciemny zielony.
Aż takie szczegóły musimy patrzeć. Racja, ma.
Tak, to jest bardzo ważne, więc ja otwieram sobie właśnie jasno-zielony i ciemnozielony.
Okej.
Ty też możesz sobie zobaczyć, możesz sobie brać najwyżej stąd, a tam sobie możesz rozrabiać, więc wzięłam troszkę większy pędzelek, taki właśnie takiej grubości i pomyślę właśnie, zacznę od łodyżek, więc
To ja też sobie... Mm-hmm.
hmm.
Łodyżki są ciemniejsze chyba.
Łodyżki są ciemniejsze, tak.
Okej.
Też sobie rozrabiam trochę z wodą, żeby była, żeby mi się tak lepiej e, poruszało tym pędzlem i zobaczcie, tak, tutaj widzę, że jest łodyżka.
Malowało.
O, i ona sobie właśnie tak tutaj,
Mm-hmm. Matko, ty aż tak dokładnie? To jest kopiowanie, ale trudne.
no bo to jest, to jest skopiowanie.
Ja myślałam, że tak mniej więcej, a tutaj taki trudny wybrałaś.
Musimy wiedzieć, w którym miejscu, gdzie jest jaka, jakaś właśnie łodyżka.
No właśnie. O, ja nie mogę. To jest jeszcze ciekawsze, tak się starać mocniej muszę.
Mhm, ona jest tu. No tak, bo to nie, nie robimy um, jakby własną improwizację, tylko robimy kopię właśnie tutaj pracy Michasi.
Własnej pracy. Mam nadzieję, że się Michasi spodoba.
No właśnie, też mam taką nadzieję, bo ja nie wiem, czy mi się uda dobrze tu skopiować.
Ale nam fajny pomysł podsunęła. Dzieciaki kochane, jeśli wy macie jakieś ciekawe prace, to też nam prześlijcie, żebyśmy mogli nauczyć innych dzieci i sami trochę skopiować.
Mhm. No właśnie, oczywiście. Ja pamiętam też, jak kiedyś też Asia przysłała taką kopertę mi dała, to też właśnie pamiętam, że była jakaś praca, więc naprawdę możecie mi podsyłać różne pomysły i ja się będę inspirować wami, bo może wy macie też jakieś fajne pomysły, których ja na przykład nie znam.
No właśnie, mamy nadzieję, że nam prześlecie.
Mhm. Zobaczcie, tu jest.
Gdzie te listki są wszystkie?
Ja na razie robię same łodyżki, a ty widzę, że już listki robisz, tak?
Tu.
Sobie
No właśnie ja tak zrobię, co się da.
wszystko. A zobacz, ten listek ma tu drugą połowę jasnego.
Tak, właśnie zauważyłam, że dzięki tobie wiem, że muszę zwrócić na to uwagę, więc trochę zwrócę.
Mhm. Mhm. To jest ważne też.
Mhm.
O, dobrze, jeszcze tu.
Najpierw jeszcze tym ciemnym.
Wydaje mi się, że już tutaj tych łodyżek zobaczmy. Tu jest, tu jest, dobra, tu.
Mm-hmm. Tu jest ciemny listek. Ale to jest przyjemna zabawa.
Tak?
Bardzo.
Fajnie, prawda?
Takimi farbkami. Bardzo, bardzo.
Bardzo fajnie. Tutaj się zaczyna właśnie też, tak?
Tu idzie tak.
Bo to trzeba być naprawdę mega skupionym, żeby...
Właśnie.
O, i ten listek jest taki, żeby nam to wszystko wyszło podobnie. O, tutaj jeszcze mamy.
Mm-hmm.
Jak się samemu robi, to można docenić, ile ktoś pięknej pracy w to włożył, żeby tak ładnie wyszło.
No właśnie. No zobaczmy, tu jeszcze jest jeden listek. A w ogóle hortensja to ona przywędrowała do nas z Azji chyba ten kwiat właśnie, ten, ten krzew, bo to jest taki krzew właśnie tak naprawdę.
Mhm. Z Azji.
Mhm.
I się przyjęła na szczęście w Europie, bo jest piękna rzeczywiście.
Tak, tak. I są piękne właśnie. Tak. Tutaj mamy ten listek, tu jest jeszcze jakaś łodyżka, tu coś się przenika. Zobacz, a widziałaś, że tutaj jest taki malutki? Tu na przykład? O ja. <laughs> Widziałaś, czy nie?
Nie, nie widziałam. No szczerze muszę przyznać, że nie widziałam, ale już teraz widzę.
No.
O.
Mhm. To jest tam właśnie, trzeba o nim też zapamiętać.
Mhm.
Tutaj jest też taki delikatny. Tu jest jeszcze.
Ciekawe, jakby taka praca wyszła ojcu Jackowi albo ojcu Remiemu. Jak myślisz, Malwinko?
No, to na pewno byłoby wyzwanie.
Oni umieliby?
No nie wiem, no musieliby się na pewno skupić mocno, bo to jest takie, że nie tak, że sobie maluję, tylko naprawdę właśnie zwracam uwagę, co, gdzie i jak tam wygląda, jakiego jest koloru. Na przykład ja na studiach, no to robiłam też kopie właśnie też obrazów i no to naprawdę...
No właśnie, dlatego wiesz, że trzeba uważnie. Ale bardzo mi się podoba, Michasiu, że zrobiłaś też te łodyżki takie dokładnie jak są w wazonie, czyli takie trochę pomieszane, pokrzywione.
Mhm.
To jest bardzo ciekawe.
No tutaj wydaje mi się, że już ten jest taki, ten jest jasny właśnie.
Chyba przejdę do jasnego teraz, zielonego. Ciocia Malwa mi zwróciła uwagę, że nie są w jednym kolorze zielonym, tylko jasnozielony i ciemnozielony, czego ja bym nie zauważyła tak <laughs> bardzo. Ale dzięki Tobie zauważyłam.
Dobrze, tutaj jest jeszcze. Bo tu też jest takie ładne cieniowanie właśnie, ja widzę. Że tak, o, tu jest jeszcze taki. Tu jest jakiś, no powiem Wam, że tu się trzeba mocno skupić i żeby znaleźć te wszystkie elemenciki, w którym one są miejscu. Chyba jest już dobrze. Okay.
Malwinko, a Ty miałaś jakieś fajne przygody wakacyjne?
Wiesz co, ja, no, ja mam czasem takie przygody, jak, jak dobrze wiesz, że ja lubię chodzić do lasu na jagody, prawda?
Tak. Tak.
I pewnego razu też miałam taką przygodę w lesie, że, yy, że byłam sobie sama w tym lesie i zbierałam sobie jagody, bo mnie zawieźli i, i przy, mieli po mnie przyjechać.
Mhm.
Właśnie i w takim niewielkim lasku. I ja sobie zbierałam te jagody i później, i nagle w pewnym momencie sobie gdzieś odeszłam, bo miałam taką fajną banieczkę na te jagody i zgubiłam tą, tą banieczkę z jagodami.
Mhm. O nie, wszystko co zebrałaś?
Wszystko, co zebrałam, zgubiłam.
O nie.
I to było bardzo takie straszne, bo ja nie wiedziałam właśnie, jak to znaleźć. Pamiętam, że się też wtedy modliłam Że, że właśnie do wszystkich świętych, którzy są w niebie i widzą, gdzie jest ta moja banieczka ukryta w tym lesie. I ja nie wiedziałam, co mam zrobić, jak znaleźć, bo to ona gdzieś w krzakach pewnie sobie leżała, prawda? Bo zostawiłam, odeszłam, zakręciłam się w kółko i nie znalazłam. I pomyślałam, że zrobię tak, że wyjdę z powrotem z tego lasu, wejdę drugi raz tą samą ścieżką, <laughs> którą, którą przyszłam i postaram się wrócić w to samo miejsce, gdzie mniej więcej byłam i znalazłam.
Wiesz co, to jest naprawdę chyba pomoc świętych, żeby w lesie znaleźć to, co się zgubiło.
To jest naprawdę, tak, tak, to jest właśnie i to w krzakach gdzieś właśnie w takim miejscu, więc to są czasem takie przygody e, moje leśne, jak ja lubię bardzo właśnie.
No, ty masz las po prostu wpisany w historię.
Mhm, więc to są moje takie przygody. I ja Wam powiem jeszcze, że tu na sam koniec to ja bym zrobiła tak, wzięła sobie pojedynczy taki patyczek i wiecie, i tutaj gdzieś porobiła właśnie tak, jak zobaczmy, właśnie takie, tak, takie pojedyncze właśnie płatki takie, tak, takie płatki właśnie.
Aha. A no właśnie, tak jak Michasia, takie... To są tak jakby kwiatki, które spadły, myślisz?
O, może nawet, czekaj, to jest, o, tu mam to swoje. Mhm. To sobie wezmę tu i, i teraz pamięt-, zobaczmy, w jakim to jest miejscu, ile tych, jaka jest częstotliwość tych płatków.
Bardzo fajne. To, to nawet takie szczegóły?
No bo robimy kopię, to ona musi być, ona musi być bardzo, bardzo podobna.
O nie, znowu zapomniałam.
Najlepiej to, o, zobaczmy, tu jeszcze jest.
Ech, robię co mogę.
I też możemy właśnie, zobaczcie, że gdzieś też w niektórych miejscach, gdzie nam się wydaje, że jest więcej tego białego, to możemy właśnie też wziąć i tak już pojedynczym takim patyczkiem właśnie dodać.
Dodać.
Tak, to możemy sobie popatrzeć, gdzie tam to jest.
Okej. Ale ładna mi wyszła ta praca.
No bardzo ładna. Zaraz zobaczymy. Zobaczycie też, dzieci, jak wygląda właśnie kopia tutaj w wersji mojej, wersji twojej, ciociu Ingo, i też jak wygląda oryginał, czyli oryginalna praca autorstwa Michasi.
Ojejku. No.
To zaraz zobaczymy. Ja tu jeszcze podokładam kilka takich kropeczek.
Ale to jest przyjemna praca. Naprawdę, dzieciaki, zachęcam Was, żebyście porobili takie prace. Możecie, zobaczcie, tak jak Michasia, zrobić jeszcze inaczej.
Właśnie.
Dwie hortensje albo drzewo piękne.
Mhm.
Różne, różne rzeczy możecie.
To właśnie też fajnie tak wygląda na ciemnym tle. Więc właśnie tak jak te hortensje dwie takie na ciemnym tle, to zobaczcie, że to się tak ładnie odbija te kolory. O, tutaj jest kilka jeszcze takich, bym dodała więcej kropeczek. Tu, no i chyba, i jak tam?
Hmm, mi się bardzo podoba. I moja, i twoja.
Mhm.
Ale ty masz chyba trochę bardziej podobne. Ale
Bardziej skopiowane, tak?
bardziej skopiowało ci się. Ale ja się też starałam.
A ty masz swoją taką inwencję. Mhm.
Może i, mówię, można powiedzieć tak, że ja zrobiłam pracę w oparciu o pracę Michasi.
Tak. O, no dobrze, to zaraz Wam pokażemy, tutaj odwrócę.
Uwaga, uwaga. Tu, ru, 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 tu, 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 trzy, cztery.
Mhm. Cztery.
Ładne? Nadyjko.
Zobaczcie.
Piękne, wszystkie trzy.
I, i tu jest oryginał.
Ale piękna inspiracja. Dzieciaki, czekamy na Wasze inspiracje dla cioci Malwy, żeby mogła jakichś nowych prac nas pouczyć, nowych technik.
Hmm.
Piękna To to jest, Nadyjko, dla Ciebie.
No pięknie nam wyszła.
Dziękuję bardzo.
O, Ciekawe, komu da ciocia Malwa.
Ale fajnie. No, jeszcze nie wiem, pomyślę, może cioci Joli. Ona lubi kwiaty, prawda?
Może jej. Dobra.
Tak, ale fajnie. No to Michasiu, ja jeszcze też mam nadzieję, że udało nam się tutaj odwzorować tą Twoją pracę, że to tak robiłaś.
Wspaniale.
Możesz nam napisać właśnie albo w komentarzach, żeby też wszystkie dzieci wiedziały, czy to było tak, czy inaczej troszkę, albo jak właśnie tą pracę zrobiłaś. Więc bardzo Ci dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. I teraz pomodlimy się o to, żeby wakacje nadal były pięknym czasem, pełnym dobrych przygód, a gdyby się tak zdarzyło, jak cioci Malwie, że coś gdzieś zgubimy albo jakaś przygoda jest taka średnia, to pamiętajcie, że Pan Bóg jest zawsze z nami i do Niego się możemy zwracać.
Mhm. I do wszystkich świętych.
I do wszystkich świętych. Mhm. I do Matki Bożej. Mamy tylu przyjaciół. To pomódlmy się o dobre wakacje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Pamiętajcie, że całe wakacje, poniedziałek, środa, piątek, spotykamy się na bardzo ciekawych pracach, ciekawych spotkaniach. W każdą środę mamy konkurs. Oglądajcie uważnie, piszcie w komentarzu odpowiedzi i pamiętajcie o lajkowaniu.
Tak.
Najmocniej na świecie Was ściskamy. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.